Cześć! Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Single Block Challenge. Jak ktoś woli, Minecraft Skyblock. Więc w tym odcinku zajmiemy się zdobywaniem bonusowych skrzynek, które są gdzieś oddalone od naszej wyspy. Dobrze, jak, więc jak widzicie, dobudowałem sobie pochodnie i zrobiłem modernizację na dole. Przeniosłem tu łóżko i teraz zejdźmy na dół. Już chyba widzieliście, więc tak. Oświetliłem sobie dół, no tutaj na dole mojego domku. I zapytacie się pewnie, co to są O T. To są takie drogowskazy, których użyję do zdobywania tych skrzynek, właśnie oprócz tej u góry gdzieś tam ukrytej. I to nie jest e, drogowskaz do bonusowej skrzynki. Tak, nie jest. Dlaczego? Ponieważ sześćset kratek oddalonych tam od nas jest wyspa. Wyspa z ziemią i taka duża wyspa. Spora. E, ponieważ mm, byłem tam na innym koncie. O, coś zepsułem. Byłem tam na innym koncie. W tamtym, e, na kreatywnym. Tak? No. I ona jest dosyć duża. Są tam wszystkie mopki. Oprócz chyba krow, krów. Łącznie z creeperem i zombie. O, mamy jedzonko. Mhm. Więc tak, może co weźmiemy do naszej wyprawy? Na pewno kilof i dużo bruku. Dowiadując się, co jest w, e, w skrzynkach, wiem, do której najlepiej się wybrać. I więc pójdziemy najpierw do tej, ponieważ ona ma spawnery świnek, co mi się bardzo przyda w jedzonku. Więc idziemy. Ona jest bardzo oddalona od nas. Będzie trzeba się przejść. I dochodząc do tych skrzynek, zaczną się spawnować potworki. Tak, potworki. Dlatego są właśnie takie bramy, jakby, do każdej z odnóży. O, jakoś tak. Co nie? I, i, i one powstrzymują. Creeper tego nie rozsadzi, ponieważ nie będę blisko niego. Nie będzie miał mnie jak zobaczyć. Więc e, chyba to jest bezpieczne. Chyba, nie wiem.
Jeszcze tego nie widać? Tak myślałem, że to jest tak daleko. Kurczę. Już jeden stack kobla poszedł. No chociaż żebyśmy widzieli tą skrzynkę dla pewności, że ona tam chociaż jest. Bo jeśli jej nie ma... Nie, na pewno jest. No, przeszliśmy sto dwadzieścia osiem kratek i już widzimy tą skrzynię. Co w tej skrzyni będzie? Może, no tak. Ja wiem. Już mówiłem, że będą na pewno spawnery, ale nie wiem, co jeszcze będzie, ponieważ sprawdzałem to na goglach. Co tam jest. Ciężko było znaleźć jakiekolwiek forum o tym. Dobra, jesteśmy. Ale jakoś, o, smocze jajo razy dwa i pig spawner razy, razy cztery. Szybko uciekamy, żeby nas tu jakiś creeper nie zgwałcił. No, jesteśmy już niedaleko. Ładnie wygląda ten mój domek. Taki duży. Miał być niby mały, a dla mnie on się wydaje całkiem duży. Dobra. Kolejna skrzynka jest tam. Ona jest nieco bliżej. Coś tu się stało. Źle to zbudowałem. Może najpierw... O, już widać skrzynkę. Może najpierw trzeba było budować te e, drogi, a potem, potem... Najpierw te bramy, a potem drogi do nich.
Kurczę, no muszę tam tutaj... O dobra, jesteśmy. I idziemy. Nie wiedziałem, że z budowania w Minecrafcie też ubywa nam jedzonka. Mojang umie zaskoczyć. Już nam się kończy powoli kobel, a do skrzynki troszkę daleko, więc ja się wybiorę po jeszcze troszkę. No więc tak. Nie mam chyba kobla, więc będę musiał pokopać. No jedziemy. No, kopiemy, kopiemy. Może trzydzieści nam wystarczy, ale no trzydzieści to taka minimalna wartość. Maksymalna, no maksymalna może będzie. Dobra, już mi się nudzi tutaj, wam chyba też. I się ciemno robi. Jak wysoko jest słońce? O, tam jest słońce, więc chyba nie bardzo tutaj jeszcze zrobimy, więc trzeba się iść przeklinać. Gin, słońce, gin! No, i śpi. Ładnie ta wyspa nam wygląda na tej mapie. Z tymi odnóżami. Nie ma nikogo. Chyba nie. Najgorzej jakby był jakiś tajemniczy szkielet i mnie tutaj zdjął. Już jedzonko nam się zmniejszyło zbytnio.
Idziemy jeszcze po jedną skrzynkę na dół. Zejdziemy do skrzynki i weźmiemy z niej item. No, zaskoczcie mnie. Fajnie, tłoków mamy dwanaście. Powiedziałem po co. I kula szlamu, pewnie na lekkie tłoki. Kuli szlamu mamy dwadzieścia. I płytek. Chyba zaraz będę musiał się zregenerować. No i zapauzuję na chwilę. Dobra, odłóżmy może nasze łupy do skrzyni skarbów. To też, to też. I tu weźmy trochę wody. I dobra. Schodzimy po tą dolną. Tutaj też zrobiłem takie coś, tyle że nieco inne. No i idziemy do... No. Mamy tutaj windę wodną. Dosyć wolną, ale zawsze skuteczną. Zbroja diamentowa. Super! Będę wyglądał jak szalony krejzol. No i wchodzimy na górę. Nara, pa! Nara! Żegnam cię, skrzynko. Wydarłem ci zbroję. Sam jestem szalonym jeźdźcem. Czarny. Dlaczego to jest czarny? Dlaczego jestem czarny? Zobaczcie, ile jest jaśniej, jeśli nie widać mojego... Widzicie? Hmm. Dziwne. Czyż nie? I po tą skrzynkę już chyba w tym odcinku iść nie będę. Nie wiem, tam gdzieś jest skrzynka, ona jest po ukosie. To jest bardzo szalone.
I tak. To na ten odcinek chyba będzie tyle. Hmm. Hmm. Co by tu? No chyba będzie tyle, ponieważ nie mam pomysłów na co dalej robić. Po skrzynki nie będę szedł, bo będę cały czas failował. Więc będę się bawił w Kamila Sztocha i skok. Dalekie wybicie i lecimy. Pa!